Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tutaj Niluś nas wita. Otworzymy sobie kurki. O, tutaj co jest, że tak... Dobra. Lećcie sobie kurki. Okej. Kotki gdzieś sobie tu chodzą. Tutaj... A, Trixie jest u góry. Czaruś tam pewnie też odpoczywa sobie. I otworzymy sobie kurki. Okej. Jesteśmy tutaj u kurek. Zapalimy im światełko. Niech się ładnie grzeją. Mamy dwa jajeczka od silek tutaj widzę. Więc też bardzo ładnie. Okej. Super. Tutaj seramy też otworzymy. Ok, więc takie szybkie otwarcie. Tutaj zobaczymy. Wodę im trzeba nalać, ale ja umyję poidło. Więc idę myć poidło i naleję im świeżej wody. Tutaj kurkom wymieniłem ściółkę, chociaż tu z początku, bo już była bardzo mokra, wilgotna i zmieniłem im tak na szybko, wiecie. Nie takie sprzątanie jakieś, ale tak na szybko, żeby miały czysto. Tutaj sobie poukładamy to. Coś tu spadło. Okej, dobra. Więc widzimy się później yy, po południu. Dobra, więc witam was już o godzinie chyba osiemnastej. Zajrzymy sobie tu do kurczaczków. No, wszystko u nich ok. Wodę będę musiał im zaraz wymienić. Jedzenie jutro im dosypię, jeszcze mają na dzisiaj. I tutaj kurki sobie odpoczywają. Ok. Więc zamkniemy tylko wszystkie. Dobra. Tutaj mam jeszcze yy, kostkę tam, kawałek kostki słomy. Właśnie tutaj od sprzątania kurkom. Dzisiaj im trochę, wiecie, odświeżyłem tutaj ładnie. Zajrzymy, co tu u nich. Czemu tak tu leżą? Czemu nie na grzędach? Niech na grzędy sobie wejdą. Ok, więc weźmiemy wytłaczanki i zbierzemy jajeczka. Ok, dwie wytłaczanki.
No i cały czas rozmyślam nad tym, nad tymi kurami. Yy, czy nie posortować tak jakby moich noszących. Yy, I to na pewno zrobię. Moje noszące yy, za-, zaznaczę trytytkami chyba na, na nogach. Napiszcie mi, czy tak. O, tutaj się ubrudziłem. Yy, czy trytytkami yy, na nogach można. Oczywiście nie ciasno, tak żeby im nie spadły. Yy, bo chcę zaznaczyć swoje kury, bo moje kury jednak bardzo dobrze niosą, yy, a nie to co te kupione. No ale jeszcze będę myślał, jeszcze będę próbował tutaj yy, zwiększyć nieśność tych kurek i, i zobaczymy, no. Yy, zawsze można je sprzedać. Oczywiście ja już nie zrobię tak jak ten pan, że kury są roczne, że kury noszą. Ja wprost informuję o tym, że kury są już wyniesione i jajek nie noszą. Więc, więc tak to będzie. Tutaj zobaczymy. No co kurka, co? Daj te jedno jajko i tyle. Tak? No, tylko tyle masz. Więc dzisiaj mamy trzynaście jajek. Yy, szczerze muszę... Jestem przekonany, że dziewięćdziesiąt pięć procent, dziewięćdziesiąt, no dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć procent to, co zbieram jajek, to jest od moich kur. Mam nadzieję, że jeszcze rozpoznam moje kurki. Ale myślę, że tak, na pewno rozpoznam nie moje kurki, o tak. O, bo widzicie, je już tu odrastają. O, no także widać, które nie są raczej moje. Będą ciężkie i raczej będzie wiadomo. Więc o tyle dobrze. I w weekend się właśnie tym zajmę, żeby taką selekcję zrobić, zobaczyć, które jednak noszą, które nie. No, a my widzimy się jutro, bo dzisiaj szczerze nie zdążyłem dużo nagrać, więc widzimy się jutro. Kurde. No już się kruszy. Tutaj.
Kurde, no to nie chce się położyć. Już jest taka dziura. Dobra, jednak było. Tutaj. Dobre fundamenty. Easy. Okej, więc jesteśmy. Już trzeba zebrać jajka. Zobaczymy, czy coś się polepszyło, czy nic. Trzeba zobaczyć. Mam nadzieję, że jest coś lepiej. Ale zobaczymy zresztą. Dobra, tutaj mamy cztery jajeczka. Okej. Tutaj są dwa. Tutaj są trzy. Okej. Tutaj również trzy. Więc mamy już dwanaście. Tutaj dwa. Co daje nam czternaście. I tutaj trzy. Więc mamy siedemnaście jajek. Dobre, chociaż to nie jest to dużo. Ale, ale jest najlepiej jak może być, bym powiedział, bo no nie no, najwięcej w sumie miałem dziewiętnaście. Ale no ale wiecie, to jest nic w porównaniu do moich starych y, kur, gdzie tych jajek na y, trzydzieści trzy nioski miałem dwadzieścia siedem. No ale trudno. Trzeba poczekać do wiosny, aż będą dobre kury. Dobre, czyli e, z fermy. No z fermy, no ale z fermy, ale przynajmniej nie od oszusta, bo najprawdopodobniej zostałem oszukany na te kury, ponieważ są to starsze kury. No, no ale trudno. Trzeba, trzeba iść dalej. Tutaj mamy paszę i zerkniemy sobie tylko do kurek ozdobnych. Tutaj u kurek wszystko w porządku. Mamy dwa jajeczka od silek. Super.
Okej. No kurka, co ty? Wyjdź. Wyjdź, kurka, wyjdź. Wyjdź, wyjdź. No, wyjdź, dobrze. Tutaj często wchodzi ta kurka, no i co tutaj kurczaki? O, mają resztkę. Tutaj dam im wieczorem im uzupełnię, żeby jeszcze dojadły. A seramy jak tutaj? O, proszę państwa. Zo- zobaczcie na to. Jest pierwsze jajeczko od seram. A nie. Patrzcie. Pierwsze dwa jajeczka. Super. Się cieszę. Bardzo się cieszę. Dobra, więc fajna nowina. Mamy dwa jajeczka od seram. Super. Dobra. Więc widzimy się później. Ok, więc kurki już są zamknięte. Jak widzicie zresztą. O, ładnie tutaj są zamknięte. I jeszcze zebrałem dwa jajka, patrzcie. To jakie ładne. O, to bardzo ładne jajko. No i co, jestem zadowolony bardzo z tego, że y, zebrałem jajko od seram. A zresztą pójdziemy sobie do ozdobnych. Ok, jesteśmy tutaj u naszych kurek. Tutaj silki wszystko mają. Kurczaczki również. I tak zerknę sobie tylko z grubsza, czy nie ma gdzieś jeszcze jakiegoś jajeczka. I jutro zabiorę się za zrobienie jakiegoś gniazda. A tutaj muszę im dać jedzenie. No, jutro będziemy robić gniazda. Ale to już jutro. Tutaj co to się stało? Zobaczcie, czy... O, jakaś kurka chyba ma problem z kupcią. No. Ale to poradzimy jakoś, zobaczymy. I co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górze, miłym komentarzu i oczywiście dajcie suba na kanał, żeby było nas więcej. I, i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Cześć.